Hydrox od Real Pharm. Najsilniejszy legalny spalacz tłuszczu na rynku. Pozbądź się tłuszczu raz na zawsze. W składzie aż 22 aktywne składniki. Sprawdź na hydrox.com.pl.
Dzień dobry, chyba mamy trochę do pogadania. Dawno tej Mariusza nie było na tej kanapce, ale kanapka cały czas jest, istnieje. I od razu zaznaczam, że film będzie zawierał wulgaryzmy, więc osoby, które będą czuły się urażone lub nie tolerują przeklinania, zapraszam po prostu na inne kanały. Są jakieś profile Pani Domu, Ewy Chodakowskiej, czy tam innych księżniczek polskiego fitnessu, więc tam na pewno nie będzie wulgaryzmów. Tutaj jest Mariusz, tutaj jest inaczej. Słuchajcie, tak jak mówię, mamy trochę do pogadania, w związku z tym, że delikatnie coś tam się u mnie troszeczkę dzieje, między innymi starty itp. itd. Dlaczego taka cisza na kanapie? Powiem wam szczerze, że trochę opadły mi emocje, wena na nagrywanie kolejnych nowych filmików z racji tego, że teraz jest kurwa tyle tego najebane na tym internecie, że już nie wiadomo, kto jest trenerem, kto jest tym pouczającym, kto się zabrał za motywację, kto chodzi na siłownię, żeby być zmotywowanym. Więcej motywatorów niż tych trenerów, niż tych podopiecznych i ludzi na siłowni. Teraz każdy chce być kurwa wyróżniający się, każdy chce być fit. Fajnie, okej, ale róbmy coś, co będzie kreatywne, nowe, będzie pokazywało coś innego. Kanapa jest moja, jest zarezerwowana tylko i wyłącznie dla mnie, więc Mariusz nadaje zawsze z kanapy Tomczukowej. Słuchajcie, proszę Was od razu zostańcie do końca, bo będzie kilka ciekawych tematów, bo nowe perełki oczywiście wpadły dotyczące współpracy z podopiecznymi, a wiecie, że to mój konik. Od razu też zaznaczam, że ja, bo często jestem oskarżany o to, że wyśmiewam się z ludzi, że udaję tutaj wielkiego znawcę, bo sam jestem jakiś tam, nie wiem, przećwiczony, doładowany, kurwa, sterydów się najadłem i mam więcej do powiedzenia niż inni. Ale słuchajcie, jestem trenerem, mam swoich podopiecznych, a robię to tylko po to, tylko i wyłącznie po to, żeby ustrzec inne osoby przed jakimiś błędami, przed popełnianiem kolejnych błędów, przed, nie wiem, może to nazwę głupotą, chociaż wiecie, ogólnie dobrze jest pytać, dobrze jest rozwiązywać jakieś tam nieścisłości ze swoim trenerem, a nie robić coś, co później wychodzi, że kurwa jest maksymalną głupotą. Ale o tym później. Na razie starty. Jak wiecie, sezon wiosenny jest, no, kurwa, słowo mi wleciało. Sezon wiosenny w pełni. Jestem już po 3 startach. Kolejny za 17 dni w Hiszpanii. Jak widać, no, w tym roku jest dość dobrze, forma jest zajebista, no to też dzięki właśnie współpracy z Adamem Rębisiem. Aczkolwiek też dodam, Adam jest naprawdę świetnym tutaj i motywatorem, i trenerem, i doradcą.
Dużo osób pytało mnie, dlaczego ja, osoba, która kurwa jest trenerem innych ludzi, muszę mieć trenera. Słuchajcie, nawet Phil Heath ma trenera, kurde. Trener jest po to, żeby ogarnąć człowieka w ostatnim etapie. Ja to jestem zawsze taki, że troszeczkę nadgorliwiec, nie? I wiecie, lubię troszeczkę sobie tam powymyślać więcej niż powinienem. Na przykład, no tego może jest kurwa za mało, to sobie dorzucę 3 razy więcej. Wiadomo, o czym mowa, nie? Nie o jedzeniu. No i chłodna głowa. To, co ja lubię ze swoimi, to, co ja robię ze swoimi podopiecznymi, czyli daję im informację. Robisz cardio tyle i tyle, napierdalasz michę taką i taką i właśnie ja doszedłem do takiego poziomu, że też nie chciałem się po prostu martwić tym, co mam zrobić w danej chwili, tylko po prostu dostaję schemat i wykonuję. A to, że ja jestem, wiecie, ambitny i taki, że dojdę zawsze do swojego celu, no to tak się ładnie nam zgrało to właśnie z Adamem, że ja jestem wykonawcą idealnym jego planów. No może tam troszeczkę sobie siebie wychwalam, ale no ta determinacja, która mi towarzyszy w życiu codziennym, w każdym aspekcie mojego życia, no pozwala mi, widzicie, wchodzić na troszeczkę wyższy level, co teraz powoduje, że zdobywam medale na imprezach międzynarodowych. No i w tym sezonie już była i Hiszpania, Benidorm, drugie miejsce w kategorii ciężkiej, później w prosach na PCA miejsce trzecie, też z wielkoludami startowałem. Teraz wygrana w końcu też w kategorii ciężkiej, sorry, w Danii, w Kopenhadze. I od razu powiem wam szczerze, że jak wszedłem na backstage, wcześniej widziałem na ważeniu takiego Greka niemieckiego, nie, Greka, który mieszka w Niemczech. Widziałem go na ważeniu, sobie myślę, oho, to już sobie kurwa nawygrywałem. Moje zawody zaczynają się od drugiego miejsca. Ale ja mam zawsze tak, że wiecie, na backstage'u widzę, wszyscy są kurwa więksi ode mnie. Ja obsrany, wychodzę od razu taki trochę zrezygnowany, to jest mój największy błąd. Właśnie Krzysiek Michalski, z którym ostatnio jeździliśmy trochę po zawodach, za to mnie karcił cały czas i on mówił: Maniek, ty stoisz, oni tak samo na ciebie patrzą, oni też są obsrani, kurwa, widzą w ciebie wielkoluda i też się ciebie boją. No taka głupia mentalność człowieka, że zresztą każdy, kto startował, to pewnie podzieli moje zdanie i wie, o co chodzi z tym przeświadczeniem, że stoisz na backstage'u, jesteś najmniejszy ze wszystkich. I dopiero później, jak po pierwszych porównaniach, czy tam po prejudgingu oglądam zawsze swoje szybko zdjęcia gdzieś tam w kiblu, które zostały mi tam zrobione przed finałami, dopiero widzę wtedy, że kurwa, ty, nie jest tak źle. Więc i wtedy nabieram pewności siebie, wiecie, pozowanie, kurwa, najlepsze, chociaż też się pochwalę, no moje pozowanie chyba wiecie, że jest bardzo dobre, zresztą widać to na fotkach, ale też powiem wam, że do tego się dochodzi, to nie ma tak, że to da się radę ogarnąć w rok. Ja już startuję 2013 to 7, no prawie 7 lat, tak? No i te pozowanie u mnie na początku też było karykaturalne, to po prostu jak ja teraz siebie widzę, co ja tam odpierdalałem, to mi kurwa, to po prostu <laughs> aż wstyd takie zdjęcia wrzucać, no ale człowiek się uczył, człowiek się udoskonalał, człowiek cały czas idzie do przodu, więc te pozowanie też jest coraz lepsze.
No, oczywiście nie twierdzę, że mam idealne pozowanie, bo tam parę błędów cały czas jest i nawet jak pojechałem ostatnio na sesję do państwa Sadowskich z DSDW, to pani Asia łapała się za głowę, mówi: Mariusz, jak ty kurwa pozujesz, co ty robisz? No i tam od nich też dostałem kilka wskazówek, bardzo serdecznie ich pozdrawiam za to. No i to też skutkuje tym, że lepiej to wygląda teraz też na scenie. No i tyle. No i co? Teraz za 18 dni Mister Olimpia amatorska, zawody nie z dupy, bo kolejne mocno obsadzone. Mocno obsadzone. To znaczy nie wiem, jaka będzie konkurencja, ale kurde, umówmy się, na zawody, gdzie przyjeżdża zazwyczaj 1000 osób, nie przyjeżdżają leszcze. No widać teraz już po różnych tam fanpage'ach, oznaczeniach, kto wrzuca hasztagi Mister Olimpia, Amateur, Hiszpania, to widać, że jadą tam koty. W tamtym roku zająłem trzecie miejsce w kategorii ciężkiej, w tym roku z niedowagą, w tym roku mam zamiar wejść w tą kategorię już no tak, żeby troszeczkę ponad limit albo z limitem dokładnie. No ale zobaczymy, co będzie. Chciałem poprawić wynik, nie jestem już gościem z pierwszej łapanki, znają mnie sędziowie. No i tak jak mówiłem gdzieś tam w swoich postach, jest tyle do zdobycia tej karty. Także ja tam dupy nie spinam, ale fajnie byłoby ją mieć, tak? No i słuchajcie, tylko sobie zerknę, bo mam zapisane te tematy. Sobie leżałem i sobie rozkminiałem, o czym tutaj z wami dzisiaj pogadać. Tak jak mówiłem, no troszeczkę wypadłem z obiegu, bo nie chciałem, bo może troszeczkę mnie przytłoczyło to, że ludzie mówią, że ja po kimś cisnę. No to nie jest ciśnięcie, tylko tak jak powiedziałem, chcę bardziej pouczać może i powodować to, żeby unikać jakichś tam błędów. I słuchajcie, ostatnio to ja, jak pracuję już tyle lat, cześć Nela, nie przeszkadzaj. Jak pracuję już tyle lat w tym sporcie, w trenerce, w dietach, kurwa, no zrobiłem już, nie wiem, z 1000 osób może, pomogłem różnym osobom, różne, różne historie słyszałem. Twierdziłem, że nic mnie nie zaskoczy. Dostaję ostatnio raport. Nowy podopieczny, 2 tygodnie redukcji, oczywiście 2 tygodnie redukcji są odstępstwa, tam już było coś jedzone, coś tam nie pasuje, ale jest zajebiście, kurwa, motywacja jest kurwa zajebisty trener, no to jest motywacja. No ale pan informuje, że ma straszne spadki cukru po cardio i wobec tego, jak schodzi z cardio, to musi koniecznie zjeść kilka saszetek cukru. Myślę sobie, o kurwa. Wczoraj to aż komuś pokazywałem to, co jest napisane i mówię, to ja nie wierzę, że to jest napisane. Jak można po cardio iść, kurwa, wpierdalać cukier? Do chuja idź zjedz jabłko, idź, kurwa, nie wiem, białko sobie wypij, karbo, kurwa, już wypij, albo napój, sok, cokolwiek, ale nie, kurwa, żywy cukier. No kto to słyszy do chuja, żeby iść wpierdalać cukier? Idziesz, gościu, kręcisz cardio, za chwilę napierdalasz się cukru, tak jakbyś, nie wiem, no, ręką po brudnej dupie się drapał, kurwa, ręką i wycierał sobie po mordzie. No tak to jest, nieumyta, kurwa, ręka, a ty się smarujesz po ryju. Kurwa, no to mnie po prostu <laughs> rozwaliło, no ale oczywiście Tomczukowa zjetka delikatna poleciała z niedowierzaniem.
Bo to jest historia niecodzienna, niecodziennie się zdarza słyszeć takie rzeczy. Myślałem, że jesteśmy już na takim etapie, taki rozwój cywilizacji, taki dostęp do wiedzy, że ludzie już takich błędów nie popełniają. Ale jednak widać, że się zdarza. Oczywiście bez obrazy dla mojego podopiecznego, bo to bardzo sympatyczny człowiek jest, ale na przyszłość już teraz będzie wiedział, żeby nie wpierdalać cukru po tym, jak mu spada cukier po cardio. Najlepiej zjeść jabłko, wypić trochę soczku, <laughs> czy nawet, no nie wiem, no cokolwiek innego, aby nie jeść cukru. Też fajna ostatnia sytuacja była, no wiecie, do mnie też odzywały się kobiety, z racji tego, że mam trochę doświadczenie domowe z kobietami, to też pomagam dziewczynom, też z sukcesami, bo też mam i zawodniczki na swoim koncie. No i panie są specyficzne, panie są naprawdę specyficzne, bo takie panie, które zazwyczaj żyły w świecie pani domu i takich innych czasopism, mają no znikomą wiedzę na temat odżywiania się. No i tutaj pani otrzymuje ode mnie dietę, otrzymuje ode mnie cardio, wszystko rozpisane i dostaje od niej pierwszą informację, że coś mi się chyba pomyliło, bo wysłałam dietę tylko na poniedziałek. A gdzie jest dieta na pozostałe dni? Kurwa, pani myślała, że dostanie menu jak kurwa w restauracji. Mariusz wyskoczy, kurwa, z książeczką, tutaj masz zjedz to, tu zjedz to, we wtorek kurwa zjemy to, kaczka po prowansalsku kurwa w winie będzie na środę. No do chuja pana. Po to są te przepisy na internecie, po to trener daje, nie wiem, jakieś możliwości wyboru makro, albo, no wiadomo, makro osoba świeża sobie z makro nie poradzi, ale jeżeli dostajesz informację od trenera, zjedz 100 gram chudego mięsa, zjedz 100 gram na przykład ryżu, to nie, czy tam węglowodanów, to nie znaczy, że masz wpierdalać dzień w dzień suchego kurczaka z ryżem, przecież jest tyle możliwości. Wystarczy wrzucić na patelnię jedzenie, podgrzać na patelni, dosypać przyprawy, dodać trochę wody, to się poddusi i już nie jemy suchego kurczaka i białego kurwa zwykłego ryżu. Ja nie pamiętam dosłownie, naprawdę przysięgam Bogu, nie pamiętam, kiedy jadłem taki zwykły ryż. No oczywiście teraz mogę sobie się wymądrzeć, bo mam catering i mi tam wspierają i pomagają, no to jest inna sprawa. Ale czekajcie, zobaczę, ile minut mamy, bo kurwa najebało. Ale to też jest dobra scena, że no, ludzie po prostu nie wyciągają wniosków, no i jedzą tak sztywno, jakby byli przed Mister Olimpią, no i później wychodzi, że po tygodniu taka dieta jest nietrzymana, bo jak można jeść codziennie to samo? Bo trener nie napisał. No ale trener to nie jest gość, który układa menu dokładne, co i jak ma być jedzone. To my musimy sami ze swoją inwencją twórczą się wykazać, żeby coś lepiej ogarnąć. Jeżeli chcesz trzymać dietę tydzień, no to będziesz wpierdalał suchego kurczaka z ryżem i tyle z twojej diety, tyle z twojego trzymania. Jeszcze jedna sprawa. Ostatnio kolejny mój podopieczny dziwi się, dlaczego mu waga wzrosła na redukcji, bo wszystko trzyma, kurwa, cardio sztywno, tam michę też ponoć sztywno, ale w takiej tabelce odstępstwa napisane dwutygodniowy wyjazd do Polski.
Aha, czyli 2 tygodnie kurwa gość sobie wpierdalał w Polsce pod korek i później dziwi się, że waga mu wzrosła. Kurwa, no, tak jak ja, nie wiem, no, przed zawodami nażarłbym się kurwa kebabów i dziwił się, że formy na zawody nie zrobiłem. Ludzie, czasami troszeczkę trzeba się opamiętać, wyciągnąć wnioski na chłopski rozum i myśleć, kurwa, tu trzeba myśleć. Dobra, trzymajcie się, bo zobaczcie mi już miga, że za dużo to już gadam. Faje do góry, powodzonka.